Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie zestaw rakiet ta37 Orbiter od firmy Tropic. Tak to mniej więcej wygląda. Pozostała część jest tutaj, bo opakowanie mi się rozerwało i rakietki wypadły. W zestawie, za który trzeba zapłacić około 40 zł, mamy 5 dużych rakiet, w tym 3 naprawdę spore rakiety w porównaniu do dłoni i dwie troszeczkę mniejsze w porównaniu do dużej rakietki. A zarazem producent dba o nas i dorzucił nam kijeczek do odpalania owych rakietek. I teraz tak, owe rakietki nigdzie nie posiadają ilości mieszanki, więc ciężko mi jest powiedzieć, czy będą dobre, czy nie. Rakietki same w sobie są ciężkie i nic tam nie szeleści, nic nie skubie, nic nie wypada, więc wyglądają na wykonane dobrze. Plus oczywiście za osłonkę na ląd, która zabezpiecza przed przypadkowym zapaleniem lub też zamoczeniem, jeśli padałby na przykład deszcz. I zobaczymy, jak to wszystko przebiegnie. Odstawiam sobie jedną rakietkę, którą kiedyś w przyszłości wraz z pozostałymi rakietkami odpalimy sobie <clears throat> takie wielkie strzelanie z dużej ilości rakiet i zobaczymy, jak to będzie. To nie jest test, nie będzie test, tylko to będzie takie po prostu luźne strzelanie z dużej ilości rakiet. Więc przetestujemy sobie dzisiaj dwie duże rakietki i dwie mniejsze rakietki. Nigdzie na owych rakietach nie mamy napisane, jakie mamy efekty. Tak samo jak już powiedziałem o gramaturze. Mamy wszędzie tylko instrukcję użytkowania. Możecie sobie zobaczyć, tak to mniej więcej wygląda. I rakietka z bliska, żeby nie było, że Was kantuje. Będę starał się z czasem wprowadzić opcję, że na samym początku wyświetlę Wam gdzieś u góry czas, w którym momencie zacznę testować, bo nie każdego po prostu interesuje, jak opisuję dany produkt. Niektórzy tylko czekają na wystrzały, jest uuu, taka podnieta, więc będę Wam mniej więcej czas pokazywał, gdzie sobie możecie przewinąć i zobaczycie, gdzie będą dane wystrzały. A kogo interesuje opis, a zarazem recenzja na samym końcu, będzie oglądał od początku do końca, więc nic innego nie pozostaje, moje mordeczki, jak lecimy z tematem, a więc zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy. Najpierw lecimy od mniejszego kaliberku.
Ale piękna! Wow! To był mały kaliber, ale piękne te orbiterki. Zaraz zobaczymy kolejną. Już w pewnym momencie zaczyna spadać, bo nie miała mocy. Ale naprawdę bajer. I efekt długo się utrzymuje. Ale piękne. Oczywiście kamera do końca nie wyłapuje tych wszystkich iskierek małych. Ale naprawdę jest jazz. Teraz lecimy z większym orbiterkiem. Jedne z piękniejszych rakiet, które odpalałem. Wow. Ohohoho! O stary, to jest moc dopiero. Mniej więcej cena jednostkowa to 8 zł. Ale te są naprawdę bajer. A rakiety konkret. Ale poszła. Jak przycina. Ja pierdzielę, ale piękny efekt. Jeszcze spadają gwiazdki, już wy tego nie zobaczycie. Nadszedł czas na króciutkie podsumowanie owych rakietek Orbiter TA37 od Tropica. I muszę się przyznać, że naprawdę rakiety mnie zaskoczyły, bo spodziewałem się, bo większość rakiet tego wyglądu i tego kalibru odpalałem, to zawsze było takie coś pu, pu, coś słabego. I mówię, za 40 zł 5 rakiet, no to nic dobrego nie wróży, ale się troszeczkę przejechałem. Odpalając te pierwsze dwie małe, byłem pod wielkim wrażeniem, bo naprawdę piękne efekty i długo utrzymujące się na niebie. Kamera już dawno przestała łapać, a ja jeszcze widziałem multum małych złotych iskierek. Naprawdę długo utrzymujące się efekty na niebie. To jest ogromny plus dla rakiet. Oczywiście też dla wyrzutni, bo wiadomo, nie sztuką jest, że coś wybuchnie i zaraz zniknie, tylko sztuką jest, jak coś wybuchnie i długo się na niebie utrzyma. <clears throat> Jeśli chodzi o te duże rakiety, tu się spodziewałem, że będzie identyczna moc, ale się troszeczkę przejechałem. Rakietki były głośniejsze, efekt był mocniejszy i dodatkowym plusem, co pierwszy raz w życiu się spotkałem, muszę się wam przyznać, Przejście kolorów ze złotego w czerwony to naprawdę pięknie na żywo wyglądało. Rakiety bardzo wysoko wzbijały się w powietrze i ogromne te efekty były naprawdę ogromne i przepiękne. Normalnie bajeczka. I no szkoda, że tylko za 40 zł mamy 5 sztuk. Jakby taki zestawik kosztował około 30-35 zł, to dałbym mocną dychę. Za 40 zł dla tego zestawu tych rakiet dam ocenę 9 z malutkim plusikiem, bo naprawdę rakiety wywarły na mnie ogromne wrażenie. Na tyle rakiet, co dotychczas odpaliłem, no to wiadomo, <clears throat> jakie rakiety były naprawdę wow. I tylko bardzo, bardzo mało było takich rakiet, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie i za takie rakiety trzeba było zapłacić ponad 100 zł. Tu mamy rakiety poniżej 50 zł, które naprawdę zwalają z nóg. Ogromny plus dla firmy Tropic za rakiety Orbiter, godne polecenia. Jedynym minusem dla tych rakiet jest to, że nie mamy nigdzie na tych rakietach napisane ilość mieszanki, a zarazem jakie mamy efekty. Ja jeszcze na efektach tak dobrze się nie znam, więc jeśli ktoś zna się dokładnie na efektach, niech mi napisze w komentarzu, co to były za efekty, bo nie chcę skłamać, czy to była brokatowa korona, czy złota palma. <clears throat> Nie chcę Was po prostu w błąd wprowadzać, muszę się po prostu tego jeszcze nauczyć. To byłoby na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, że to była moja obiektywna ocena. Napiszcie mi w komentarzu, jak Wy oceniacie te rakietki, czy je zakupicie, czy kiedykolwiek je mieliście i jak Wam się one spodobały. Trzymajcie się, moje mordeczki, ciepło. Na razie.